Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Tak było, czyli po prostu podcast.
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 I dzisiaj najdziwniejsze badania naukowców to jest temat tego odcinka. Tak było i uwaga, tu nie będzie niespodzianki. Odcinek będzie o najdziwniejszych badaniach naukowców.
Ostatnio e, tutaj deliberowaliśmy, dobrze, dobrze używam tego słowa, o kaczych fifolkach, dobrze używam tego słowa.
Tak, tak, tak.
Dobrze.
Tak.
I temat mocno was zaciekawił.
Tak.
Bardzo mocno. Stąd wniosek, że nauka jest wam bliska.
I nieraz mówimy wam o takich odkryciach, o badaniach, o wynikach, przy których pierwsza myśl to jest, nie, kto na to wpadł.
No.
Mhm.
Po drugie, kto na to dał pieniądze i po trzecie, komu to jest potrzebne.
Mhm.
I te wszystkie pytania będziemy sobie zadawać przy wszystkich eksperymentach, żeby szybko przejść do szczegółów. Kiedy ostatnio zastanawialiście się nad tym, jak się ustawiają psy, robiąc klocka? No?
Mm, ja codziennie rano <laughs> raczej uginają nogi.
No.
Taki, ta, taki przykład
Psy, no.
Tak, robią taki łuk i no, no, no co wam będę opowiadał, no.
słowiański robią. I, o, I ogon tak wystawiają do tyłu, żeby się nie
No to...
No
wyfifrał.
No to uwaga.
ja widziałem rano.
W dwa tysiące trzynastym roku zespół naukowców z Czech i Niemiec udowodnił, że psy robiące dwójeczkę ustawiają się niemal zawsze na linii północ-południe.
No.
A, czyli jak w lesie szukasz na przykład kierunku, chcesz ustalić, gdzie jest północ, to nie patrzysz na mech na drzewach, tylko patrzysz tam na mech pod ogonem po prostu
A? No.
Tak, tak, tak,
No.
tam u pieska.
tak. Szukasz psa albo bierzesz ze sobą do lasu i patrzysz, jak się ustawia do czynności,
Tak.
A.
Tak.
prawda? I już wiesz, gdzie jest linia północ-południe.
Północ-południe.
To w takim razie mój pies ma chyba zepsuty kompas, bo on po prostu się kręci w, w kółko. I to...
Bo, albo może się biegun przesuwa jak twój pies sra.
Tak,
Aha,
Tylko
no.
aha,
naukowcy nam o tym nie mówią. To, no.
No.
aha.
No, no więc dobra, uwaga.
Bo trwa przebiegunowanie Ziemi.
To, to o to chodzi.
Udowodniono, że psy robią, robią y, kierując się w magnetycznym kierunku północ-południe, to jedno.
Mhm.
I tutaj mm. przyszli polscy i izraelscy naukowcy, więc tutaj są polskie badania w tym i mówią, my się jeszcze temu przyjrzymy.
Aha, jest, <laughs> jest czemu się przyglądać.
Czy tak...
A.
Kurde, poczekaj, kończysz szkołę,
Tak.
Tak.
masz, masz szóstki, kurde, w najgorszym wypadku piątki.
Szóstki. Masz też dwójki, jak widać.
Kończysz studia na prestiżowej uczelni i oglądasz, jak psy robią klocki. No pogratulować, jak psy robią tak, tu szóstka, tu piątka, tu dwójka.
No. I teraz uwaga. Polsko-izraelscy naukowcy pomyśleli, a jakby pochować po łące magnesy, to ciekawe, czy się psy nie pogubią, gdzie jest kierunek północ-południe, jak się będą ustawiać.
Aha.
I co?
I co, i co?
No i co?
I co?
No?
Przy, zaczęły się kręcić w kółko, podejrzewam.
Tak.
Co? I tak naukowcy odkryli Papa Mobile.
A.
Co?
Znaczy, przepraszam, Perpetuum mobile odkryli, bo...
Nie, nie do końca, ale udowodnili, że nawet mały magnes w otoczeniu psa zaburza preferencje kierunku kupki.
Pa, pa. Mm.
Aha.
Bo zmysł ten jest bardzo, bardzo czuły Na te oddziaływania elektromagnetyczne, jak jest gdzieś magnes, to ten. Więc może ty masz przy kluczach masz.
Aha, to może gdzieś u mnie, ja może, może jestem człowiekiem, człowiekiem magnesem jestem i dlatego,
No.
Tak, tak, tak.
wiesz, pies nie wie.
Może masz taki ma-, masz w sobie wewnętrzny magnes, przyciągasz,
No.
Śpi przy lodówce.
prawda? Przyciągasz dwójeczki.
Tak.
Śpi przy lodówce.
Nie wiem, czy to jest komplement.
Tam są, tam są magnesy i on ma rozregulowaną dupkę, dupka nie ma wyczucia kierunku.
No właśnie, no właśnie, no
Tak, tak.
Kurczę, kurczę.
tak jest.
Ja zawsze uważam,
Wszystko jasne.
Tak.
że tutaj przejdę do meritumu sedna, że najpierw trzeba sprawdzić, kto finansował badania.
No.
Mhm.
No.
To zwykle mówi więcej y, o wynikach badań niż same wyniki.
No to ja się boję w takim razie sprawdzać, kto płacił za badanie, jak psy się ustawiają przy dwójeczce i po co to komu w ogóle?
Znaczy, nie wiadomo kto, wiadomo, że musiał być pijany. To jakby no, nie, nie ma innych opcji, no.
Tak.
No, ten, kto się zgodził, kto to zaakceptował też.
Mm.
A okej, powiedział, róbcie.
Tak. Dobra, rób, rób, róbcie,
Róbcie, róbcie, róbcie, róbcie,
Tak, tak, tak.
róbcie.
badajcie. Tak.
Fajnie, fajnie.
I psy, i psy zaczęły robić. <laughs>
<laughs> No. To teraz ja mam coś.
O.
No.
Wyszukałem w swoim folderze do spraw najdziwniejszych eksperymentów naukowych i teraz jest coś takiego.
Tak, tak.
Japońscy badacze udowodnili, prawda, że jaja ugotowane na twardo potrafią skakać do góry.
Wow.
No.
I to jest cenne badania.
To jest, to jest cenne, tak.
Tak, tak.
Tak, bo one prawdopodobnie robią tak z radości, takie, takie zjedz mnie, zjedz
Może, no.
Takie hop siup.
mnie.
A
Tak.
Tak, tak.
może po prostu im jest za gorąco w dupkę, dlatego podskakują, żeby się lekko schłodzić, wiesz.
No. No.
Ale to jest, to jest jedno.
Że podskakują,
Tak.
Zanim o podskokach, zanim o podskokach udowodnili też, że ugotowane jajka wprawione w obrót właśnie same się podnoszą do pozycji stojącej.
tak. Aha. No.
Przecież po kilku minutach we wrzątku myślę, że każdy by stał na baczność.
Mm.
Ty, ale nie, to ostro musiało być w tym japońskim laboratorium.
Co?
Jak tam, do, jak tam dopiero musieli pić, nie? Ej, co byśmy, czym byśmy się zajęli?
No, no i te rozmowy. Profesorze Juhiro, proszę przystąpić do kręcenia jajem. Okej, kręci się, dziękujemy, zanotowaliśmy, tak.
Krę- kręcenie jajem pe- pewnie za dobry pieniądz, podejrzewam.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
Dobra.
Dlaczego jaja stają? Prawda?
Odważne pytanie.
Tak, otóż jest to spowodowane Aha.
No.
tym, że one skaczą na wysokość jednej dziesiątej milimetra, a podskok trwa kilka tysięcznych sekundy.
A?
Czyli, to jest fascynujące, czyli
No.
No.
żeby tak naprawdę, żeby oglądać skaczące jajo, to musisz mieć zaawansowaną technologicznie japońską aparaturę w domu.
Tak.
Tak, i dużo czasu, i dużo szaleństwa, nie?
Mhm.
Tak. A ile oni to badali, żeby dojść do takich y, fenomenalnych wniosków?
Dwa lata. Dwa lata,
Dwa lata.
Dwa lata.
Dwa lata.
dwa lata kręcili jajami w laboratorium. No.
Złośliwi, a złośliwych nie brakuje w świecie, powiedzieliby, powiedzieliby, no to te żółtki to mają zdrowie.
Mhm.
Ale to jest poważny podcast, to my, ta, my, tak, my tak nie powiemy.
Mhm. Na tym Japończycy nie skończyli eksperymentów z jajami.
Mm.
Teraz będą badać jaja surowe.
Badali. Bo ruchy jaj surowych są podobno jeszcze bardziej fascynujące.
Aha. Zdecydowanie, ja tak, ja tak
Tak?
Tak, a potem jeszcze, potem jeszcze masz jaja przepiórcze, na
podejrzewam, że to, wiesz, przepiórcze zbadać.
Mhm.
spokojnie, strusie.
Tak. Tak.
Mhm.
Strusie to będzie, ba, będą badali z pięć lat jak nic.
Tak.
Dokładnie.
Potem, potem strusie ugotowane na twardo, no przecież
Zakręć tym, tak.
Tak.
to jest roboty do emerytury jest.
No.
Tak.
Jeszcze jakiś Nobel może będzie.
Dobra.
No.
To, to, to teraz ja mam coś, inne badanie.
Mm.
Georgia Institute of Technology, tam naukowcy wykazali i udowodnili, że prawie wszystkie ssaki poświęcają tyle samo czasu na oddawanie moczu.
Mm. No, jak tyle samo? Myszka robi psiku tak samo długo jak lew, żyrafa?
No jak nie jest nerwowa,
Hmm.
Aha.
to wtedy tak, jak jest nerwowa, to tak szybciutko sobie obsikuje spodnie,
No.
Aha.
dlatego zresztą myszki nie noszą spodni właśnie.
Dobra, słuchajcie, generalnie chodzi o większe ssaki,
Aha. Słusznie,
Tak, tak.
od kilosa w górę,
tak.
Aha.
ale naukowcy na podstawie analizy materiałów wideo mówią, yy,
No w sensie, chcesz mi powiedzieć, że naukowcy filmowali kamerą wideo sikające ssaki?
siurające ssaki, odkryli, że wszystkie ssaki opróżniają pęcherze w ciągu około właśnie dwudziestu jeden sekund.
Tak, tak.
To aż se dzisiaj zmierzę.
No.
Aż se dzisiaj sobie...
<laughs> I wy też, wy też sobie zmierzcie.
Kurcz. Wy, wy też sobie zmierzcie, a wyniki waszych pomiarów wpisujcie w komentarzach poniżej.
Tylko, tylko i nie przysyłajcie filmików z tego, nie, my nie, my
Mhm. Nie, nie,
Nie, nie, nie.
nie chcemy, no.
wystarczy same wyniki.
Obliczmy sobie taką średnią widzów i słuchaczy tak były i zobaczymy, jak my,
Tak.
Mhm.
wszyscy jako grupa, wypadamy na tle innych ssaków.
No.
Tak.
I uwaga, naukowcy mówią, że dwadzieścia jeden sekund wysika się w tyle zarówno słoń, w którego pęcherzu mieści się sto sześćdziesiąt litrów płynu, rozumiecie?
O.
sto szesnaście wiader, a człowiek pół litra, czy właśnie mała myszka, której psiku to jest tam zero przecinek piętnaście mililitra.
Łe.
Ja myślę, że to zależy od wielkości fi narządu, który...
Hmm, może, może.
Czekaj, czekaj, ale sto, sto, sto sześćdziesiąt litrów?
No, no.
sto sześćdziesiąt litrów.
No przecież starożytna straż pożarna powinna była jeździć na słoniach.
No.
Ale to, nie, to rzeczywiście, to, to ja myślę, że to zależy od, od, że tak powiem, od fi i od ciśnienia strumienia.
Fi, fi, fi. Fi, fi, fi. Fi, fi, fi.
Ciś, ciśnienie strumienie to jest, to, to ma, to ma
No.
A to ta myszka jak ma tak mało, to chyba ona e, ciut krócej puszcza szczoszka.
znaczenie. Myszka puszcza szczoszko, to...
Czyli tak, no. Myszka puszcza szczoszka.
Ej, ale może ten czas, ta liczba dwadzieścia jeden to jest jakiś sygnał od Boga.
Tak.
Może Stwórca chce nam coś powiedzieć.
Może.
Ale co?
Na przykład y, lejcie, a będzie wam wylane na przykład. Może to chcę powiedzieć, nie wiem.
Dokładnie.
Mo, może, może, może.
No. Zdaje się mówić najwyższy, prawda?
No.
Mhm.
Coś, ale coś, bo powiem wam, że coś kusi naukowców w tym moczu. Nie wiem,
No.
Coś, coś kusi ich w moczu, no.
nie wiem o co chodzi.
Tak czujesz w moczu, że ich kusi w moczu.
Mm.
Coś naprawdę mają jakieś dziwne ciągoty, bo ja teraz chcę opowiedzieć o badaniach zwanych jako pajęczyna szaleństwa.
Oj, zamieniamy się w, pań- w słuch.
I co tam? No. Co tam się dzieje?
No.
Co, sprawdzali, ile pajęczych sieci można zniszczyć w trakcie jednego psikunku, czy...
Nie, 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 nie. To są badania z tysiąc dziewięćset
Nie, nie.
A?
pięćdziesiątego piątego roku i tam psychiatrzy, psychiatrzy z Bazylei pracowali nad schizofrenią i oni, uwaga, poili pająki zagęszczonym moczem.
Ja widziu. No, ale znaczy nad swoją schizofrenią pracowali.
No nie do końca.
Mhm.
Uczeni, cy- cytuję, podawali pająkom zagęszczony mocz piętnastu schizofreników Oraz swój. Na zmianę.
Tak, tak.
Napij, napij się, pajączku, napij, za mamusię, za dziadziusia, tak?
Za Bolka, za Lolka, tak.
Czy... Tak.
I, I oni potem porównywali pajęczyny po moczu schizofreników <laughs> z pajęczynami tkanymi przez pająki pijące mocz samych badaczy.
I?
To
I nie stwierdzono żadnych różnic. Takie same.
wynika z tego, że badacze byli schizofrenikami.
No.
Znaczy, nie, no ja bym się
Nie, nie.
Jest taka różnica.
na miejscu tych uczonych zaczął poważniej nad sobą zastanawiać jednak.
No.
Trosze, no chyba tak.
No.
Ale mnie co innego w ogóle zastanawia.
No.
Jak oni przekonali swoich przełożonych do, do takich badań? No co, hmm. poszli do dyrekcji tam instytutu i mówią tak, słuchajcie, jest taki pomysł, że pająki piją siku, a potem plot...
Schizofreników.
Tak, schizofreników i nasz własny, a potem plotą sieci. A dyrekcja mówi, ej, stary,
Fajne. A ty masz łeb.
za...
To oni musieli wtedy, oni już wtedy musieli handlować termomiksami, kurczę, że mieli taką wprawę.
Róbcie, róbcie to. Na pewno nie.
Nie, ale to wśród pająków do dziś żyje legenda. Cośmy się siku za darmo ożłopali, to
I
Jest, jest taka,
nasze.
nikt nam tego nie odbierze.
Tak.
jest taka legenda, tak.
Znaczy, uczeni nie odpuścili też krokodylom.
Mm.
O.
Mm.
Doktor Stefan Reber z Uniwersytetu Lund w Szwecji badał, jak komunikują się krokodyle oddychające helem.
A to w Szwecji. To, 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 to jest kluczowa wiedza
No jo.
No,
dla Szwecji. To jest, ja myślę, to jest kluczowe dla całej Skandynawii.
Tak, tak. No.
no i generalnie ssaki i ptaki potrafią sygnalizować rozmiary swoich ciał poprzez dźwięki, a doktor hmm. chciał wiedzieć, czy gady też.
Ważna kwestia.
No.
Dlaczego ja nie zostałem naukowcem?
Nie wiem.
No.
Rzucasz bzdurę i kminicie w zespole i masz kasę na to.
Siedzicie to i bierzecie kasiorę na przykład, czy w żółtych rajstopach biega się troszkę szybciej?
Tak. No.
O.
Może o jedną setną sekundy na przykład, nie wiem, czy, czy co, ile waży bąk?
Tak. Tak.
To też może, to też ważne jest dla ludzkości, prawda?
Bąk. Tak.
Bo to metan, ślad węglowy i tak dalej.
A, bąk, bo taki, a,
Albo
A, no, taki
dobra.
tak, tak.
bąk, no.
Czy pingwin wskoczy na taboret?
Bon.
I ja,
To.
No.
wiesz, no to jest jednak...
Dobra, ale co z tym...
Dobra, e, szczegóły.
A, a...
Naukowcy umieścili aligatora w zamkniętym zbiorniku, który na przemian napełniano powietrzem i helem z tlenem.
Mhm.
I uwaga, wibracje tkanek głosowych nie zmieniały się,
Aha.
Mhm.
ale dźwięk brzmiał inaczej. Czyli, że wniosek z tego taki, że wielkość ciała aligatorów jest skorelowana z rezonansami, które wytwarzają.
Czy...
No i co?
No myślę, że wiedząc to, <clears throat> w końcu dziś zaśniemy spokojnie, bo ja
No.
W końcu po, tak.
tak, kurczę, coś mnie tak nie szło z tym spaniem ostatnio.
Czyli czy plan na wieczór jest najpierw dwadzieścia jeden sekund y, psikunku, a potem, a
Hmm?
A potem sobie.
potem spokojny sen taki.
Później lekka myśl, sen, że miałem świadomość, że aligatorów,
Taki, że to jednak, że aligatory,
No.
że jest, ciało jest skorelowane z rezonansami.
tak.
No, dokładnie.
No.
Z rezonansami, tak.
Dobra, to teraz, to teraz badanie z U S A. To są mega zaskakujące wyniki.
Aha.
Hmm.
Dlaczego nieletni piją alkohol?
Jak mnie tu zaskoczysz, to <laughs> będę pod wrażeniem, wiesz?
No jak...
No to czekaj, to zacytuję ci.
No.
Naukowcy z Uniwersytetu Penn State na grupie, cy-, cytuję, grubo ponad tysiąca młodych ludzi robili te badania i doszli do szokujących wniosków. Ja to troszeczkę oczywiście up-, uprościłem sobie, ale wyniki są takie, że młodzi ludzie piją alkohol, żeby się dobrze bawić.
Hmm.
Nie, niemożliwe, nie.
Tak, tak.
No szok i niedowierzanie.
Znaczy, to następnym razem, jak będą mieli podobny pomysł na badanie, niech do nas napiszą maila. My odpiszemy na wyniki.
Wyniki. Za niewielką symboliczną
Albo niech sobie na...
Sym- symboliczny
odpłatą.
Niech sobie naukowcy z tego Penn State staną przed pierwszą lepszą żabką.
grant.
Tak.
Dokładnie.
To bije od ludzi. To jest taka łuna, to jest taka jasność, to widzisz ich aurę.
Tak. Tak.
Tylko że do tego trzeba mieć oczywiście studia wyższe. To nie jest tak, że
Tak, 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 tak.
No, tak.
o pierwszy ktoś lepszy stanie. Weź, proszę cię.
No.
Teraz mam takie badanie z wyróżnieniem, bo, bo w kategorii transport antynoblem został wyróżniony eksperyment, jak przewozić nosorożce.
O, to daj, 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 daj. No raczej nie w autobusie, powiem wam.
A to przez to też trochę słabo spałem, to też.
Bo ja myślę, że to nawet jak jest przegubowiec, to tam to nosorożce źle się składają na zakrętach.
No, też ciężko. Tak.
To nie autobusem.
Na taczkach też nie, bo to się upocisz.
Nie.
No.
Rower wodny też jest kiepskim
To warzyw. Tak.
Mm.
pomysłem.
No.
Mm.
Raczej tak na przykład mówisz do, do nosorożca, a idź se, idź! I, on, i, to, i wtedy on się sam transportuje.
To dobre.
To jest taka metoda piesza, pie, pie, żeby pieszo.
Tak. To, to są takie, takie pierwotne sposoby.
Otóż nie. Otóż nie, bo
Nie.
Nie.
najlepsza jest droga lotnicza. Ale...
Ale mało ich wchodzi do ekonomicznej.
Mhm.
I w biznesowej robią borutę podobno nosorożce.
Tak, i do, potem Ryanair ci dolicza ekstra opłatę za, za transport, bo to traktuje ci, że z bagażem jesteś.
To, tak, tak. Że nos, tak, no.
Dokończę. Dokończę, please. Drogą lotniczą, ale podwieszone do góry nogami. Taki jest wynik badań.
Bo wtedy mają...
Czyli żeby dobrze przetransportować nosorożca, podsumuję, e, trzeba go wozić samolotem do góry nogami. Znaczy, nie...
No bo wtedy mają zajęte nogi i nie kopią stewardess.
Tak, no.
Tylko, tylko, te, tylko te maseczki muszą mieć większe, bo podobno co cał, za, założyli im taką maseczkę do oddychania, to rogiem niszczyły i tlen uciekał z
To, to ma sens. Mhm.
No.
samolotu, to nie.
No.
Ale...
Niesamowite do góry nogami, no.
Nie, to, to dobrze, to, to, to...
Dziękujemy. Będziemy lepiej spali dzisiaj, rzeczywiście.
Tak, po prostu.
Masz coś jeszcze?
Mam, tak, tak, tak. Doktor, uwaga, rzucam nazwisko, nazwisko Rodrigo Vasquez.
Mm.
Nie znam, no ale mów.
Wydział Nauk Ekologicznych Uniwersytetu Chile.
Okej.
Mhm.
I pan doktor chciał sprawdzić, czy kury potrafią chodzić jak dinozaury. Dostał na to grant i
Hu.
Okay. A nie, to jest poważna sprawa, bo,
zrobił, zrobił badania.
Tak, tak.
bo, bo kury pochodzą od dinozaurów, od takich nieptasich terapodów bodajże.
Tak.
Mm.
Ja, ja to pamiętam.
Od groźnych dwunożnych T-rexów pochodzą.
Mm.
Tak.
Tak, tak, tak. No to jest naj, przykład najbardziej spierdolonej ewolucji w dziejach wszechświata, bo rządzisz globem, świat się ciebie boi, a potomkowie...
Tak. Tak. Masz, masz dwadzieścia metrów wysokości, kurwa, a potomkowie dziób, dziób, dziób.
No a potomkowie...
Kurwa, i takie malutkie jajka znoszą i ty te jajka jesz.
Tak. No.
A potomkowie grzebią w ziemi, dziubią ziarenka, gdaczą i znoszą jaja.
No. No.
Czyli, czyli wyjaśnię niezorientowanym, białko z żółtkiem w skorupce wapiennej, ono wypada im z takiego specjalnego otworu w podwoziu, tym kurom.
No.
To robią potomkowie T-rexów.
Ty, ale wyobraźcie sobie, że, że to spotyka nas, ludzi,
Jesus.
Tak.
prawda? Dziś rządzimy planetą, prawda? Zatruwamy i tak dalej, a za miliony lat ktoś, ktoś nas będzie trzymał dla jaj.
No.
Jest taka szansa.
Nie?
Głębokie. A, ale będziemy mieli nowe dziury w podwoziach, co niektórych może ucieszyć, bo to rodzi nowe możliwości na przykład.
No. No.
Dodatkowy otwór w organizmie to może rzeczywiście ucieszyć, może inspirować.
No.
Słuchajcie, no jeszcze i, i oczywiście ewolucja musi nam zmienić tyłki tak, na odpowiednio szerokie i ciepłe, żebyśmy mogli wysiedzieć, wysiedzieć, wysiedzieć te jaja.
Dobra, dobra, no bo to zmierzamy w kierunku, a co z tym doktorem e, Vasquezem?
No.
Otóż mężczyzna ów
No.
Mm.
przeprowadził donośne i kluczowe obserwacje, cytuję, czy gdy zmieni się punkt ciężkości kurczaka za pomocą sztucznego ogona przyczepionego do tylnej części jego ciała, to czy zacznie on chodzić jak dinozaur?
I co?
O.
Bo brzmi nawet okej, nie?
Brzmi nawet okej, ale on po prostu on przyczepiał kurom do kuperka tam z tyłu coś w rodzaju takiego ciężkiego przepychacza do zlewu.
No. Aha.
I do dupki. I kazał z tym latać.
Aha.
I to nie tak, że przyczepił i mówi kura biegnij przez podwórze, tylko od małego musiały nosić. Całe życie chodzisz z takim...
To za to to się powinno iść do, do piekła.
Z tym, tym przetykaczem do muszli chodzisz na dupie?
Całe życie chodzisz z przetykaczem do zlewu.
Do piekła.
Do piekła.
Boże, do piekła się powinno za to iść.
Do piekła.
Do co?
Albo do łóżka z panem Niesiołowskim, po tym jak się naje fasolki.
I tak.
No to coś z dwóch.
Tak. Dobra, no i, no i co?
Słuchajcie, ale tak, ale doktor Vasquez uznał,
Mhm.
Mm.
cytuję, że kurczęta hodowane ze sztucznymi ogonami, z tym przed,
Mhm.
Mm.
są inter, w internecie jest wideo. A co za tym idzie, z położonym bardziej do tyłu środkiem masy ciała, te kurczęta wykazywały bardziej pionową orientację kości udowej w pozycji stojącej i zwiększone przemieszczenie kości udowej podczas poruszania się.
Ciekawe to jest.
Kurna. Całe twoje kurze życie chodzisz z przetykaczem, kurde, do muszli, do zlewu na dupie, żeby gościu mógł sformułować taki wniosek, że coś ci się prostuje.
Na dupie, tak. Ale dzięki temu y, wiemy wszyscy, jak chodził T-Rex, także to jest...
Tak, tak, no szedł kurczak, kurczak z przetykaczem na tyłku przez kurnik i myślał, kurde, no jak T-Rex, jak T-Rex.
I am T-Rex, I am T-Rex.
Ja, nie, nauka, nauka jest ciekawa.
Tak. Tak, tak. Jest ciekawa.
Coco Jumbo i do przodu, tak.
Tak.
Tak, tak.
Tak, jest ciekawa.
Hmm.
No.
A chęć poszerzenia zakresu poznania to jest immanentna cecha człowieka jako takiego.
Tak, jako takiego wraz z jestestwem jego.
Jako takie. I, i istotnością onego.
Dodajmy.
Tak, tak.
O.
Dlate, dlatego nie wykluczamy, że do tematu naukowych eksperymentów jeszcze w tak byle wrócimy.
Mm.
Jeżeli to uważacie, że to jest dobry pomysł, to oczywiście piszcie tutaj w komentarzach na dole. Koniecznie, koniecznie.
No. No chyba że chcecie odcinek o tym, jak umarł we śnie tajemniczy człowiek guma.
Mm. Wtedy nic nie piszcie, ale fifaraszki tak, dajcie.
Nie. Zrobimy odcinek o tym, jak umarł we śnie tajemniczy człowiek guma.
No, kiedyś.
<laughs>
Subskrybujcie, zostawcie łapkę w górze. Radiowcy bez cenzury. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
Przemysław Skowron i pamiętajcie, że dzisiaj wieczorem sikamy ze stoperem.
Mhm.
Mm.
Nie ze stoperanem.
Nie.
Nie, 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 nie. Zmierzcie dokładnie czas.
Można mierzyć przez tydzień, wyciągnąć średnią.
Tak.
Jakiś sobie wypunktować, wiesz, to obliczyć, to jest... Posze...
A, środa rekordowa. Mm.
Ale wszyscy mierzmy na przykład rano po wstaniu.
O!
Że wtedy będą bardziej wiarygodne wyniki, myślę.
Mhm. Dziękujemy, Tomku.
Psz, psz.
Zajdzie w nas, nim zajdzie w nas.
Zajdzie słońce, nim minie dzień, spójrzmy na zegar.
Tu, tu, ru, tu.
Który dzwoni
Wisi na kościele, bo nie jest podświetlony. Jak będzie ciemno, to nie zobaczysz, która jest godzina.
Tarirara.
godzina.
Bim bom, bim bom, bim bom.
Bim bom.
Przepięknie, naprawdę przepięknie.
Dziękujemy.